Przygody Jacka Granieckiego. Z flakiem wiszącym mocno. Siemanko, e, siedzę właśnie przed N W J-ką. Siedzę sobie i rozmyślam. Mam takie rozmyślania, ziomeczki, że kurwa rozjebał mi się rower w pizdu. I nie wiem co, ty, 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 chowaj kitrę fajki, bo stara idzie, ty. Ja pierdolę. Sie, siema mamo, cześć! I poszła? Dobra, dawaj, wyjmuj faję. Dawaj, trzeba, trzeba zajadać sobie. No, rozjebał mi się rower. No i hamulce się rozjebałem. Myślałem, że wypierdolę ryjem o ścianę i chuj. Dobrze, kurwa, że majtek na sobie nie miałem, bo bym osrał majtki. Dopiero by było. Gdyby stara teraz przyłapała, że palę papierosy, to bym dopiero wpierdol dostał w domu. No i co wam jeszcze, kurwa, dzisiaj mogę opowiedzieć? No ten, ojca prawnika mam. Kąpałem się z nim, jak byłem mały, ale to szczegół, każdy to wie w N W J C. No, Sermicha poznałem podczas kolonii spania pod materacem. Zaiskrzyło i został producentem, no. Stworzyłem w chuj chujowych albumów. Mm. Kurwa, jak zimno dzisiaj, ja pierdolę, dupa mi już się zimna robi normalnie, jak posranie w kiblu. No, znajomi mówią na mnie Jacuś Placuś. W szkole zawsze placki na ryj mi robili w kiblu i w łazience, srali mi na twarz. Ale to tam takie moje małe zboczenia. Nieraz w N W J C też to się zdarza. Ale całkiem przyjemna rzecz. I w sumie dzisiaj, kurwa, tyle do was mam, ziomeczki, do powiedzenia. No i do następnego odcinka będzie może jakaś anegdotka albo dowcip.